Dzień dobry, kochani, witajcie w nowym vlogu. Dziś mamy poniedziałek. Deszczowy, dość dusznawy, dziwny poniedziałek. No ale cóż, jest poniedziałeczek, więc witam się z wami, kochani, w piękny początek tego tygodnia. Mam nadzieję, że ten tydzień będzie dla was bardzo miły, przychylny, bez żadnych problemów i wszystko jako tako fajnie się potoczy. Tego życzę wam, tego życzę sobie. Jedziemy, słuchajcie, na zakupy. Potrzebuję parę rzeczy z Penego. Muszę wjechać, bo wiecie, był weekend, ja w weekend też nic nie kupowałam, bo mnie nie było, tak jakby ten weekend był bardzo taki, wiecie, znaczy w sensie byłam, bo miałam też mamę i w ogóle, ale dużo się działo i nie zrobiłam żadnych zakupów, nic kompletnie. Dlatego teraz właśnie skoczymy do Penasa. I co? Coś tam trzeba będzie kupić na pewno. No i popatrzymy, co tam w ogóle dzień pokaże. Także dzień doberek i witajcie w nowym vlogasku. Jestem w autku, kochani. Chciałam wam pokazać, jak ładnie sobie ustroiłam wczoraj. Tutaj mam kwiatuszka. <laughs> I tutaj mam kwiatuszka. I wysprzątane, i w końcu poodkurzane, i czyściutko. W ogóle nie ma syfu. Ja jestem w okienku. Tak mi się podoba. Zawiesiłam sobie nowy zapach znowu, już trzeci. <laughs> Pamiętacie ten kawał? Nie kawał, taki był mem z taką właśnie choinką zapachową, nie? Wonio 2 dni, a wisi 2 lata. <laughs> W sensie, że pachnie 2 dni, a wisi przez 2 lata. No to prawda. Tak. I powiem wam, że mi się tak podoba. Wiecie, to jest samochód stary. To jest tak zwany mój szrocik. I on będzie wymieniany w przyszłym roku, koło marca, kwietnia. Bo no, czas będzie. Tak przyczuwam, tak myślę. Wątpię, żeby on jeszcze, że tak powiem, miał jakąkolwiek energię. Ale powiem wam, że mimo, że stary samochód, mimo, że zarąbany samochód i tak dalej, i tak dalej, to wam powiem, że zawsze o to mimo wszystko dbam. I właśnie lubię sobie podekorować, <laughs> ładnie sobie zrobić, czyściutko sobie zrobić. I dbam mimo o rzeczy, które nawet, wiecie, nie są już, no jak to się mówi, no nie da się tutaj nic zrobić, no bo to są samochody bardzo stare już, no i jest strasznie kierownica wytarta, tu jest wszystko już też takie, wiecie, I to nie jest jakoś piękne, chociaż jest zadbany, bo powiem wam, że nie ma jakoś nie wiadomo pozdzieranych rzeczy czy coś. Kupiłam sobie też nowe te pokrowce na siedzenie kiedyś tam i sobie tak zawsze robiłam, żeby było tutaj mimo wszystko ładnie, przyjemnie. Ja mam tutaj nawet szyberdach. To jest samochód w automacie, słuchajcie, także wiecie. Jest niestety strasznie opukany na zewnątrz, już taki był kupiony, bo on był po wypadku. Kobieta jechała i w parkingu podziemnym nie widziała filara i przetarła cały bok, jest zgnieciony. I powiem wam, wiecie, ludzie różnie na to może i patrzą i czy wyśmiewają, czy nie, ale ja wam powiem, że ja to autko bardzo lubię. <laughs> Ono jest słodkie, ono jest fajne. I ja lubię właśnie takie kwiatuszki sobie tutaj dać, muzyczkę sobie włączam i sobie tak zawsze mimo wszystko o ten samochodzik dbam. Póki go mam, będzie zawsze o niego dbanie. No i zobaczcie, jak się ładnie świeci wszystko. Tu sobie świeci wszystko, tu sobie radyjko świeci. Te radyjko mi też zamontował mojej przyjaciółki mąż na, słuchajcie, na, jak to się mówi? Na Boże Narodzenie 2 lata temu bodajże. Albo 3, nie, 2 lata temu chyba, no. 2 lata temu na Boże Narodzenie. Żebym miała, wiecie, przez Spotify, przez YouTube'a wszystko, aby jak ktoś dzwoni, żebym mogła odebrać w czasie jazdy, bo wiecie, ja się telefonem nigdy nie bawię, ja się tego boję. <laughs> Jestem ostrożna i nie robię takich rzeczy. I zawsze coś, no. Tutaj mam swoje... Ej, znowu ta naklejka. Ostatnio we vlogu widziałam, że miałam tą naklejkę, kurde, na palcu, jak mówiłam do was, nie? I mi się tak śmiać chciało, jak go przerabiałam, ale nie mogłam nic wyciąć, bo on był przez cały czas. I mi się śmiać chciało, Boże, ty w tym... A potem mama mi mówi, że tu miałam gdzieś we włosach też naklejkę. No bywa. Ale nie poczułam jej w ogóle, jak z wami rozmawiałam. Ona mi tu wisiała na palcu. Cyrk. No, także tak, kochani, tak sobie wczoraj pięknie mój wozik wysprzątałam. Patrzcie, jak ładnie wygląda. Oddam teraz te flaszki i sobie pojadę teraz właśnie poddawać to wszystko. Także lecimy, kochani, lecimy. Jestem w domu. Byłam na zakupkach, przyjechałam, pogadałam troszkę i powiedziałam im, że przyjadę dopiero w czwartek, bo zakupy porobiłam i nie będę codziennie w Pennym, bo oni się już pytali, o Edi, ty masz dzisiaj urlop od dzisiaj, nie? I znowu w Pennym. Ja mówię, tak, jest poniedziałek, ja już kupiłam sobie jedzonka na cały ten w sumie tydzień, ale przyjadę w czwartek tylko po świeże pieczywo, bo przyjedzie do mnie Cindy. Nie, przepraszam, w środę. Przyjedzie do mnie Cindy. Będziemy razem brunchować, <laughs> dlatego mówię, Nie będzie mnie tu jutro, tylko będę w środę po pieczywo, to jest wszystko, na chwilkę. <laughs> Tak, kupiłam, słuchajcie, to jest Mon Chéri, ale to jest w prezencie dla kogoś. Muszę to jednej pani dać w podziękowaniu za coś. Ała, uderzyłam. Że tak, kupiłam te Mon Chéri, czekałam na te Mon Chéri naprawdę długo, nie było, nie było, w końcu przyszły, bo nie mamy ciągle w asortymencie. Kupiłam sobie proteinowe serki, mango i truskawka. One są zajebiste, bo one mają bardzo mało kalorii. Na całą tą besię tutaj jest 60 kalorii plus... Nie, przepraszam, 120. 120 kalorii ma taka ta. Więc jest spoko, gdyby coś się działo, nie? Nie mówię, że nie mam, bo mam tu jeszcze dwa inne, ale teraz mówię, teraz będę tylko to zajadała. Kupiłam sobie te całe begle. Teraz jest o nich bardzo w sumie głośno i to niby dobrze smakuje. Kalorii na 100 gram 260, 290 to jest 300 kalorii, więc takiego jednego na śniadanko dzisiaj sobie zjem. Kupiłam, słuchajcie, dwie bułeczki ciemne też na jakby co na jutro, czy tam zamrożę je, to zawsze będę mieć pieczywko. Rybkę kupiłam, kupiłam śledzie, bo zrobię sobie sałatkę ze śledzia i z jajka, bardzo smaczne. Znowu proteinowy serek jeden. No teraz to będą moje słodycze. Kupiłam sobie te druciaki do zmywania przy garnkach, nieraz jak coś zaschnie. Kotkom kiełbaski, to chowamy, bo zaraz będzie teata roczna po prostu. Warzywa na patelnię sobie wzięłam, cukinia i dzisiaj będzie na obiad warzywka będą. Kupiłam sobie, <laughs> pamiętacie we vlogu, maklerę. Maklerę. Pamiętacie? Także tutaj mamy tą makrelkę. Jest. Na kolację zjem. Magnes wzięłam, za chwilę go będę łykać. Winogronka. Sałatę. Sobie za chwilkę do śniadania zrobię. I wzięłam takie te cipki. I wzięłam takie mięsko z kurczaczka, też zamrożę na któryś z obiadów, może na czwartek. Tylko muszę najpierw dzisiaj te warzywa upiec i wtedy zamrożę te, bo nie mam miejsca w zamrażalce. Dwie szyneczki i pomidory na szakszukę. Będę robić w tym tygodniu na któreś śniadanie. No i karma dla kotków, dalszy ciąg. I to tyle.
Także jest superancko, jest elegancko, moi drodzy. No i fajnie. To też trzeba schować. To trzeba schować, a to trzeba zamrozić. Kurde, nie ma miejsca. Dobra, wlazło, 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 wlazło. Dzisiaj koniecznie muszę te warzywa usmażyć, będę miała znów miejsce. Tak. I takie to zakupki, słuchajcie. Teraz sobie zrobię śniadanko, słuchajcie, bo muszę zjeść śniadanie i zrobię sobie właśnie tego jednego bangla z sałatą, z serkiem, z szyneczką. I co? No i to tyle. Zrobię sobie kawkę, to zjem. Dzisiaj mam w ogóle Saigon, mam Saigon w domu, bo po tych wszystkich zakupach to też tak wszystko, słuchajcie, wszędzie leży. Kotki mi też pozrzucały, widzę parę <laughs> rzeczy. No ale dobra, wezmę się za to. Później wam pokażę. Kupiłam też sobie te chusteczki w Action do mycia blatów. O jabłku zapach i jedne zwykłe takie świeżego po prostu, nie wiem, prania, czy jak to tam określić. I tak. I lecę. Musiałam się przebrać przedtem, bo powiem wam, że było mi za ciepło w tej koszuli i w tym. I się przebrałam, bo mi jakoś było, no, gorącawo. Teraz sobie idę zjeść i później na pewno muszę jeszcze gdzieś skoczyć i zawieźć też te Mon Chéri w podziękowaniu za jedną z przysługi dla mnie. Nie lubię być komuś dłużna, ale no nic takiego, ale wolę dać jakoś tak od siebie. Po prostu w podziękowaniu i ten. I tyle. I jak przyjadę, to obiadek i potem jeszcze tutaj będę sobie sprzątać, robić. Jutro jestem cały dzień w domu, już obiecałam sobie, że nigdzie nie wyjeżdżam. Jutro się zajmę domkiem, prankiem, fajne śniadanko z rana i taki normalny, fajny, wiecie, chillowy dzionek będzie. Ale typowo domowy, nie? Żeby tutaj sobie porobić. No. Także tak. Dobra, idę jeść śniadanko. Takie mam śniadanko. Serek, sałata, szyneczka i ogórek kiszony. Jeden pomidorek koktajlowy, jeszcze resztka z ogórka. I to jest moje śniadaneczko. Wygląda pysznie, na pewno smakuje również pysznie. I sobie załączyłam, słuchajcie, relaksującą jazz muzykę na jesień. Uwielbiam! Pokażę wam. I patrzcie ten widok. I ta muzyczka jazzowa, prześliczna. I tak będę spożywała moje śniadanko. Przezajebiste. Spróbujmy, jak to smakuje. Sałaty nawaliłam.
Uwielbiam kiszone ogórki. Uwielbiam. Pyszota. Także zróbcie sobie takiego bagla. Bagla, nie wiem. I zachęcam. Serek biały, dwa plasterki szyneczki, ogórek kiszony i sałata. Mega. Idę jeść i kochani, życzę sobie i Wam smacznego, jeżeli jecie jakieś śniadanko albo robicie cokolwiek do jedzonka. Dobra, zjadłam, słuchajcie, podłączam Was pod prąd. <laughs> Niech Was pokopię. I ja uciekam, jeszcze pozałatwiać swoje sprawy. A jak wrócę, to się do Was odezwę i będziemy tutaj sobie w domku dalej gospodarować, że tak powiem. Tylko na ten moment Was podłączam do ładowania, bo bateria mi i tak pada, a ja śmigam. No, także kochani, do zobaczonka, no, za 2-3 godzinki bodajże. <laughs> Także do później. Hej kochani, jestem w domu. Trochę mi się, słuchajcie, zeszło, bo mamy już 10 po 6. Bywa, ale słuchajcie, robiłam dla kogoś coś. No i to mi zlazło, bo i włosy robiłam, i rzęsy robiłam, i paznokcie robiłam. Więc chcąc nie chcąc 6 godzin jebło. Ładowałam Was. Także mam ładowarkę bynajmniej pełną. Muszę się wziąć tutaj za sprzątanie, słuchajcie, mimo że mam pięknie, bo sobie pozapalałam świeczunki, moją piękną lampę solną, tam świeczki, tu mi się wosk na stoliczku pali ślicznie, ale moja toaletka to jest po prostu, że tak powiem, zajechana jak bolka trampki. No i tu sobie jeszcze zapalę, o, patrzcie to. Moje kwiatunki, niech się też pięknie świecą. W ogóle pada deszcz, jest tak ślicznie, jesiennie, że szok, ale chcę wam coś pokazać. Teraz mnie na pewno wyśmiejecie, jakby to nie można by było inaczej, ale tam będę robić sobie pasemka jutro. Także jutrzejszy vlog oglądajcie, kochani, oglądajcie ile wlezie, bo będzie się działo. No, będę robić sobie pasemka, bo mam taką ochotę właśnie na taką małą zmianę. I będąc już w Rossmannie, to oczywiście musiałam sobie dokupić pierdołów. Jak żeby inaczej, słuchajcie, jak żeby inaczej. Jedna z Was pisała, że te z DAF te są dobre, więc wzięłam, zobaczymy.
Kupiłam sobie mój podkład, zawsze go używam, także róbcie screenshoty, bo wy zawsze się pytacie, jakiego podkładu, jakiego, to właśnie jest ten. I kupiłam sobie taki ładny kolor czerwieni, takiej malinowej czerwieni. Ślicznie wygląda, to jest taki róż pomieszany z czerwienią, ale bardziej wchodzący w róż niż w czerwień. Taka malina, no śliczny jest ten kolor, naprawdę. I sobie zrobię też paznokcie, prawdopodobnie jutro. Będąc w Actione w sobotę, kupiłam sobie takie rzeczy. Słuchajcie, po pierwsze kupiłam sobie eyeliner z czym? Ale mnie zakuł jajnik. O, ja jestem przed okresem. Eyeliner z klejem do rzęs. Taki oto. Taki sobie kupiłam eyelinerek. I wzięłam takiego sticka. Rozjaśniacz to jest, rozświetlacz to jest. Wiesz, Kleo? Jak Kleo patrzy. To jest rozświetlacz. Chcesz się rozświetlić? W takim oto sticku. Takie coś. No. I to niby właśnie ma nam rozświetlić cerę. No. Wiecie, zimą, jesienią można używać, latem ni hu hu, bo to ja się wtedy, kurde, wszędzie świecę. No, takie coś. No i kupiłam sobie, słuchajcie, takie oto krople. To są krople do twarzy właśnie, żeby sobie ocieplić twarz. Tak się prezentują i się daje od 2 do 6 kropelek do tej naszej, wiecie, dawki kremu na twarz. No i ja sobie tutaj dałam, tak wiecie, tak sobie dźgnęłam, jak zawsze na twarz daję. I dałam do tego to i się posmarowałam na noc. No i rzeczywiście ta twarz fajnie wyglądała, delikatnie się opaliła, ale nie jakoś, że wiecie, plamy, jakoś chamsko, tylko nawet to, powiem wam, wyglądało. No. Także to jeszcze sobie kupiłam. Co jeszcze mam nowego? W ogóle patrzcie, co mam zajebistego. To jest zajebiste i to jest pielęgnacja z AA. Taki roller i to jest, wiecie, na zmarszczki typowo. Serum aktywator i to jest lifting serum. I to jest zarąbiste, to jest w ogóle takie chłodzące, to jest takie zimne, bo to jest z metalu. Czekajcie, wam pokażę. To jest z metalu i jak daje się te serum pod oczy, to to tak fajnie chłodzi, bo to jest naprawdę lodowate. Z metalowe. Super to jest z tym serum, mega mi się to podoba. I tu jest taki, wiecie, roller.
I tam jest krem w środku, nie? I tym sobie po prostu, wiecie, robimy masażyk razem z tym produktem serum aktywator peptydowa kolagenowe. No i zamówiłam sobie też kolagen online, słuchajcie, żeby sobie wpierdzielać kolagen. Będę wpierdzielać kolagen, zobaczymy jak tam skóra, celulit i tak dalej po dłuższym stosowaniu, ale kupiłam już taki konkretny, 90 euro kosztuje i to jest na miesiąc czasu taka puszka. Codziennie się daje taką miarkę do kawy, albo do soku, albo do wody, żeby to pić i właśnie chcę sprawdzić różnicę po miesiącu, jak to będzie. Zobaczcie, mój tam śpi, kochany, patrzcie go. Kochanie moje, sobie leżysz pięknie? Leżysz sobie pięknie? No i słuchajcie, zamówiłam sobie online takie piękne firany, że się już nie mogę doczekać, aż one przyjdą. Ale to potrwa, bo wczoraj je zamawiałam. Wczoraj albo przedwczoraj, już nie pamiętam. Wczoraj siedziałyśmy z mamą oczywiście, nie? I mówię, Boże, jakie ładne, jakie ładne. I mówię, a wiesz co, zamówię sobie. Zobaczymy, jak będą wyglądać. Takie ładne, naprawdę ładne, takie już eleganckie. Nie tylko tak jak teraz ja mam oboki, ale już tak konkretnie. I mówię, dobra, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jestem bardzo ciekawa, bo wiecie, ja nie mam żabek ani nic, ja mam tylko tą rureczkę, więc jestem ciekawa, jak to się, że tak powiem, będzie reprezentowało, czy tam Właśnie ja wiedziałam, że coś się dzieje. Ona mi za bardzo spadła, ta rurka. Chyba się zawiesiła Kleo mi na firanie i mi kurde wyleciało z ściany śrubka. Wiedziałam, że coś jest nie tak, słuchajcie. Ja mówię, czemu ja mam takie krzywe te firany? Kurde, ja muszę tam skoczyć. Kleo, zawiesiłaś mi się na firanie chyba, co? No ja to muszę iść naprawić, bo mi to jebnie. Tylko nie to. Muszę tam iść sprawdzić. Dobra, papa, do później. Hejka, kochani. Idę zaraz spać. Ja już jestem w sumie gotowa, tylko sobie właśnie nałożę te moje antyzmarszczkowe rzeczy. Oglądam YouTube, tam z Szusz coś widziałam, dodała. A ja tak nie oglądam za często, ale jak nieraz sprzątam, to <laughs> leci w tle. Chociaż nie zawsze wiem, co ona tam dokładnie opowiada, ale wiem, że widziałam, że sobie kupiła okulary takie, te zerówki niebieskie. Takie jak w sumie noszę ja. I kupiła sobie wcierkę z Banfit, też tak jak ja. I tak sobie myślę, kurczę, czyżbym nie oglądała? Taki żart. Nie, nie oglądam. No i kochani, właśnie sobie chcę, że tak powiem, robić pielęgnację.
I właśnie sobie będę jeździła tutaj ładnie koło moich ocząt. Czytałam wasze komentarze dzisiaj. I tak, macie rację, jeśli chodzi o ludzi na YouTubie i nie tylko jeśli chodzi o tych... W ogóle teraz ludzie są naprawdę bardzo <laughs> dziwni, muszę powiedzieć. No ale nic nie zrobimy, słuchajcie, takie życie nasze. Trzeba się z tym zmierzać, nie? Ale wytłumaczyć zawsze można. I słuchajcie, coś chciałam wam powiedzieć. Nie robiłam dzisiaj porządków i tych dywanów, bo zleciało mi. Było już bardzo późno w ogóle, jak gotowałam obiad i tak dalej. Potem jeszcze posprzątałam w kuchni i tak tylko ogarnęłam i całe pranie musiałam poskładać i nowym robiłam i też już je poskładałam, bo suszarka mi wysuszyła. I już było późno, potem miałam telefon od mamy, potem miałam telefon znów od mojej cioteczki i ugryzł ją kleszcz. No i niestety zakażenie jej się wdało. I jutro przyjedzie do niej lekarka i daje znowu antybiotyk, a ona była teraz, nie wiem, 2 razy czy 3 razy już, ostatnio mówiła, że z 4 czy 5 razy w ostatnich pół roku z antybiotykami, bo bardzo chorowała. Miała bardzo dużo antybiotyków, bardzo chorowała ostatni czas, teraz ją ugryzł kleszcz i dostanie znowu antybiotyk. No i jak ona dzwoni, to tylko było upierdolił mnie kleszcz, znowu dostanę antybiotyk i było tylko u mnie takie, chyba pierdolisz. <laughs> Już po prostu wiecie, to już jest, że tak powiem, granica, miarka się przebrała co do tego wszystkiego. No ale nic nie zrobisz, no takie życie trzeba. Tylko wiecie, to jest też niedobrze brać tyle antybiotyków, no ale... No i ten, no i pogadałam z nią, pogadałam z mamą i zleciał mi wieczór. Mamy już którą? Wpół do dziesiątej. Więc mówię, idę się kłaść, idę się jeszcze chillować na TV, coś tam popatrzeć. A jutro dam sobie ten dywanik i ten kocyk i sobie posprzątam i tak dalej. Tak już wiecie, tak jakbym chciała, dogłębniej i w ogóle. A to jest zajebiste, jest jakie to jest fajne, chłodne. Boże, to jest mega. No i ten. A tak w ogóle, nie, żeby nie było, że jakaś współpraca, że mi ktoś wysłał. Ja w ogóle nie mam współprac. Tak a propos, gdyby ktoś kiedyś coś myślał. Ja z nikim nie współpracuję, ja nie przyjmuję w ogóle tych maili. Często lądują w spamie, ja nie współpracuję z żadnymi firmami i nie chcę, ponieważ to nie jest na moje nerwy. Ja nie mam na to czasu. Ja, wiecie, haruję codziennie, jestem w robocie i ja tutaj nie mam na to po prostu czasu ani ochoty. Tak, żeby nie było, że firma AA coś tam. <laughs> Nie, po prostu wam chciałam powiedzieć, bo naprawdę bardzo fajne to jest. A to akurat dostałam.
To jest zajebiste. Kurde. W ogóle polskie produkty, powiem wam, polskie drogerie mają dużo lepszych rzeczy jak my tutaj. Nasz Rossmann niemiecki nie ma tutaj nic takiego fajnego jak u nas w Polsce. I ten, i AA, i Eveline, i w ogóle mają super rzeczy, takie właśnie fajne marki, czego tu nie ma. No cóż. Ale fajne, takie zimniutkie, nie Kleo? Chcesz też pod oczka? Widzicie jej ogonek? A tu sobie stoi koło mamuni, no. Kleusia, zostaw, to są pieniążki. Ona mi ostatnio też pieniądze zaczęła zrzucać tutaj. Nie wolno, Rysiu. No. Ogonkiem macha, tu moju. Ona chce na okno wejść. Nie, bo jest firanka. W ogóle Kleo mi coś zrobiła z moją tą. Z karniszem, kurde. Wydaje mi się, że ona się zawiesiła na firanie, no i pod wpływem ciężaru on się tam naderwał. Zrobiłam to delikatnie, ale to trzeba, kurde, tą wywiercić na nowo te śrubki. A ja nie mam tej wiertarki elektrycznej, a śrubokrętem nie szło. Bywa. Bywa, bywa. W ogóle paznokcia zgubiłam. Sprzątałam w kuchni i mi odleciał, ale to nic, bo i tak mam w planach sobie zrobić nowe. Także nie ma tragedii. No i właśnie chciałam tym kolorkiem sobie zrobić nowym, bo bardzo ładny kolor jest, naprawdę tak mi się podoba. Śliczny. I tu wygląda na czerwony, kurde, nie idzie tego tak oddać. Ale jest taki malinowo-czerwony, bardzo ładny kolor z Essence. No. Orchid Jungle. 12 Orchid Jungle. Jungle? Jungle? Ja nie wiem z angielskiego, więc proszę mi tutaj... No, teraz jeszcze sobie wsmaruję Voltaren. Słuchajcie, bo ja cierpię. Ja cierpię konkretnie. Ta ręka to mi nawet, słuchajcie, w niedzielę spuchła. Strasznie to boli. To jest wszystko z pracy. Nadciągnięte mam węzły i tak dalej. I mięśnie tutaj. No i ten Voltaren mi delikatnie pomaga. Ale to jest okropne. I wiem, że to jest palet, bo to jest zawsze po paletach. Teraz mam ten tydzień właśnie urlopu, więc cieszę się, że sobie ciutkę, ciutkę ona odpocznie. I w niedzielę to było tak, bo byliśmy na grillu, nie? I siedziałam na stole oparta, tak wiecie, i patrzę, ona jest taka gruba tutaj, a tu normalna i to spuchło. Więc musiałam dość konkretnie nadwyrężyć te, nie wiem, węzły, czy co to tam jest, ale wiem, że to jest dźwigania, bo zawsze jak biorę moją torbę z zakupami albo coś cięższego, to po prostu czuję, jak to wtedy w środku zaczyna szczypać piec i wiecie, boleć. O, okropne to jest, no ale cóż.
Trzeba dojść. Trzeba dojść, trzeba dojść. Trzeba dać radę. Nie poddajemy się. A przydałyby mi się na pewno jakieś takie, wiecie, typowe masaże i w ogóle ja nie mam na to czasu, słuchajcie, ani czasu, ani ochoty, ani... Ja się nigdy nie zagłębiam, bo potem jak człowiek zaczyna szukać, to zawsze coś <laughs> znajduje. Ja nie lubię takich rzeczy. Nie moje tematy. Jak będzie coś, to będzie. Jak nie, no to może to podziała. Miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Teraz mam ten tydzień urlopów, może się troszeczkę zregeneruję. Kupiłam sobie również magnes dzisiaj, będę ten magnes zażywać, coś jest na mięśnie, na muskuły i tak dalej. Oj! Oj, oj. No. I kochani, idę się położyć, jeszcze przerobię te pliki, usunę też z karty stare filmy, żebym ja na jutro miała pustą i będę się żegnać. Także dziękuję Wam za ten dzień, za to, że jesteście, za to, że oglądaliście i widzimy się, kochani, jutro w nowym vlogasku. Jutro jestem w domu, nigdzie nie jadę. Także jutro lazy day i robię jutro pasemka. Farba tu jest, znaczy farba mój sprzęt do pasemek tu jest. I tak. I jutro włoski, sprzątanko i taki cozy lady, lazy cozy day. No. Także co, kochani, do juterka. Dziękuję Wam za dzisiaj. Uważajcie na siebie i odpoczywajcie. Buziaczki. Pa, pa!